Jesteśmy w meczu Anwil Włocławek, AEK Ateny. Jest ze mną Szymon Szewczyk. Szymon, no czego zabrakło?
3 punktów. Wiesz, powiem Ci szczerze, no po takim meczu każda akcja się liczy i tutaj nie jest kwestia tego, że będę wytykać palcami, bo tak samo ja mam do siebie pretensje, gdzieś tam ta jedna trójka mi uciekła, powiedzmy Mario Chalmers gdzieś mi spenetrować, powinienem go sfaulować, bo nie byliśmy na bonusie. I to są tego typu rzeczy, które gdzieś tam na samym końcu dają właśnie taki rezultat. Powiedzmy trójka w ostatniej sekundzie też kwarty ich, no, na nasz rzut, ta cała końcówka była taka troszeczkę, bym powiedział, nerwowa, szarpana, więc szkoda po prostu tego spotkania. 10, a jeszcze jest 10 osobistych, które myśmy nie trafili, no i trochę dużo zbiórek mieli w ataku, gdzie też raz czy dwa razy zabrał to mój zawodnik, którego no, starałem się zostawić, ale niewystarczająco.
Czy końcówkę można było lepiej rozegrać?
Na pewno, no wiesz, no, tego typu końcówki się zdarzają, tak? Wiedzieliśmy, że będą nas faulować. Wiesz, faul jest wtedy, kiedy sędzia zagwizdał. Sędzia nie zagwizdał faulu, Tony uważał, że był, więc podjął taką, a nie inną decyzję. Ciężko tu rozpamiętywać, bo to nie jest kwestia właśnie tego ostatniego rzutu. Mieliśmy szansę jak gdyby na zwycięstwo, natomiast no nie wykorzystaliśmy jej, to jest po pierwsze. Po drugie, wydaje mi się, zemściły się na samym końcu te wszystkie małe błędy, które mieliśmy w trakcie spotkania.
Za tydzień przyjeżdża niemiecka drużyna Rasta Vechta. Tam przegraliśmy 13 punktami, więc... Czyli musimy wygrać 14 Włocławku. Takie mamy nastawienie, rozumiem.
Nie no, jak najbardziej nastawienie jest takie, żeby wygrać. To jest po pierwsze, bo to jest najważniejsze. Potem oczywiście, jeżeli uda się do tego jeszcze wykreować dodatni bilans punktowy, to będzie super, ale bym powiedział, to jest dopiero, wiesz, to jest za tydzień. W tym momencie mamy wyjazd do Lublina, na tym musimy się skupić. Lublin ma 8-2, z tego co pamiętam, więc sezon na razie zaczęli bardzo dobrze i rewelacyjnie, a później będzie Rasta Vechta. Zaczynamy drugą rundę i w tym momencie już nie ma kalkulacji, co będzie gdyby. No trzeba po prostu wyjść na parkiet i walczyć o każde zwycięstwo, bo każde zwycięstwo daje nam bardzo dużo, każda porażka oddala nas od tej jak gdyby fazy drugiej, czyli wyjścia z grupy.
No jesteśmy w lepszej sytuacji, bo w tamtym roku mieliśmy 4 zwycięstwa, teraz na półmetku już mamy 3. Także chyba o wyjście z grupy będzie łatwiej.
Też teoretycznie, ale no, mamy na pewno ujemny bilans punktowy poprzez te dosyć wysokie porażki.
Z Burgos.
Dokładnie, czy właśnie z Wechtą. No i to jest ten problem, no wiesz, ale póki piłka w grze, może to być nawet do ostatniej, że tak powiem, zobacz sam, do ostatniej akcji, do ostatniego posiadania piłki mogą się ważyć losy wyjścia z grupy.
No tak, tak.
Więc do tego ostatniego momentu będziemy na pewno walczyć.
Nie składamy broni. Dziękuję za wywiad.
Dzięki bardzo.
Dzięki.